Kiedy już pozwoliliśmy lękowi na to, żeby przyszedł do nas, usiadł w naszym fotelu, naprzeciwko nas, wyszedł jakby z nas i siadł face to face, kiedy zrobiliśmy dobrą kawę i kiedy ośmieliliśmy się na to, by posłuchać tego, co lęk ma nam do powiedzenia, i kiedy z pokorą wysłuchaliśmy opowieści, to myślę, że następnym krokiem, kiedy przeszliśmy taką analizę tego lęku od tej traumy, może w dzieciństwie, poprzez te lata z tym lękiem na ramionach, warto dotrzeć do takiej rzeczywistości, kiedy zaczynamy z tym lękiem tworzyć więź, której nie widzieliśmy, bo zawsze traktowaliśmy go jako intruza, jako wroga, przeciwnika, jako rzeczywistość, która nas niszczy. Nie chcieliśmy, nie potrafiliśmy, nie mogliśmy zobaczyć w nim także, powiem to strasznie <laughs> brzmiące w tej chwili słowo, zobaczyć w nim przyjaciela, kompana, brata, jakąś szczególną pomoc, podpowiedź. By nie być gołosłownym, by nie szokować, to posłużę się może takim porównaniem bólu. Ból jest bardzo nieprzyjemnym uczuciem. Robimy wszystko, aby wyeliminować ból. I dobrze czynimy. Czasami ból jest nie do zniesienia. Ludzie, którzy cierpią długoterminowo, są chorzy na nieuleczalne choroby. Uśmierzanie bólu jest wręcz błogosławieństwem. I należy to czynić, aby minimalizować ludzki ból. Ale ból jest także sygnałem, jest informacją, jest darem dla całego organizmu, że coś dzieje się nie tak. W jakiejś części ciała coś boli, jakiś dyskomfort i trzeba to zdiagnozować, zbadać. Ból domaga się lekarza. Woła o lekarza. Sami próbujemy coś zrobić, nie wiem, z chorym zębem, bierzemy pigułkę, jedną, drugą, piątą, ogłuszamy ten ból. Ale okazuje się, że Że to działa tylko na krótką metę, a potem robi się większy problem. Więc musimy iść do lekarza wbrew sobie, siąść na fotel, no i przeżyć także ból. Ale wiem, że to jest dobry ból. I to te słowa pozornie sprzeczne pokazują jakiś klucz życia. Może być dobry lęk, tak jak może być dobry ból, ponieważ on nas czegoś uczy, o czymś nas informuje, przed czymś nas przestrzega. Przed czym może przestrzegać nas nasz osobisty, prywatny lęk? Przed czym może nas chronić? Wiemy, czasami boimy się różnych rzeczy, nie wiem, ktoś chce skoczyć na bungee, ale mówi, nie, nie skoczę, bo to jakby się coś urwało, jaka głupia śmierć. Nie, nie zrobię tego. Ktoś inny zrobi to. Ufa, że wszystko jest zabezpieczone. Trudno kogokolwiek oceniać. Ktoś inny nie pójdzie w jakąś ekstremalne sporty, bo się obawia o zdrowie, ma żonę, dzieci. Jego konstrukcja moralna nie pozwala mu, żeby narażać własne życie po to, żeby przeżyć jakieś doznanie, które może, nie daj Boże, skończyć się tragedią i cierpieniem nie tylko jego, ale także żony, dzieci, także pozostawieniem ich może nawet bez środków do życia. Uświadomienie sobie, że lęk ma także wielkie pozytywne znaczenie, też nas przybliża do niego, pozwala wyciągnąć rękę na zgodę, może nawet drżącą rękę, ale jest to próba uświadomienia sobie, że te władze, które są w nas, także te bolesne, trudne, one nas chronią. Mogą nas także chronić. Oczywiście mówię o lęku, który jest do pokonania, nie o chorobliwym lęku, który wymaga terapeutyzacji, leczenia, także tak jak powiedziałem wcześniej, farmakologicznego, przy wsparciu także specjalistów. Jak zaprzyjaźnić się z lękiem? No właśnie ta świadomość jego pomocowości przybliża nas do niego. To, że on też mówi nam o tym zranieniu, jakby przypomina to zranienie, że coś zostało skrzywdzone w nas i że coś domaga się jakiegoś uzdrowienia. Tak jak ból domaga się lekarza, tak lęk też domaga się zbadania i znalezienia lekarstwa. Jeżeli szukamy go sami, to bywa, że tym lekarstwem na lęk czynimy coś, co tak naprawdę <laughs> może mieć odwrotny skutek, generować ten lęk, właśnie to kneblowanie. No każdy sobie radzi tak, jak potrafi, trudno kogokolwiek oceniać i te nasze deficyty są też tak bardzo intymne, wstydliwe i czasami zostajemy z nimi sami. Dlatego zachęcam, aby zawsze w takich chwilach szukać człowieka, drugiego człowieka zaufanego. To zaprzyjaźnianie się z lękiem też bardzo często poprzedzone jest rozmową z innym człowiekiem, wysłuchanie innego człowieka, jakby spojrzenie na swoją sprawę oczami naszych przyjaciół, bliskich, osób zaufanych. Oczywiście to nie mogą być osoby przypadkowe, to muszą być osoby sprawdzone, które będą chciały nas zrozumieć, otoczyć opieką, może coś podpowiedzieć, poradzić. To nie jest takie proste i też trzeba sobie umieć wybaczyć to, że może przez lata nie umiałem, nie potrafiłem, nie miałem odwagi, żeby poradzić sobie z lękiem, że źle go słuchałem albo wcale go nie słuchałem. Każdy też ma swój czas. Pewna dojrzałość przychodzi także po pewnych doświadczeniach. Też być takim miłosiernym dla siebie samego, żeby też nie chcieć więcej niż można, żeby też czuć się wolnym, nie czuć się przynaglonym, że musimy coś zrobić tu i teraz, że teraz albo ktoś się pojawi taki, kto powie, ja teraz tutaj wszystko w tobie zmienię, naprawię, uleczę. Tak się nie da. Terapia, każda terapia, także medyczna, ta fizyczna i psychologiczna, i psychoterapeutyczna wymaga czasu, to jest proces.
długotrwały. Jak ktoś złamie rękę, to przecież na drugi dzień nie idzie do kopalni i nie pracuje. Nawet gdyby najbardziej wytrawny chirurg składał mu rękę, to wymaga czasu, żeby kości się zrosły, jakiejś rehabilitacji po zdjęciu gipsu i tak dalej, i tak dalej. Tak samo, kiedy zostaliśmy zranieni, skrzywdzeni, jak ta kobieta, która jako młoda dziewczyna przebywała w Auschwitz. Nie możemy sobie nawet wyobrazić traumy, krzywdy, jakiej doznała. I ta próba konfrontacji to też na pewno ktoś tam się znalazł mądry, kto powiedział, że i tak odbyłaś gigantyczną podróż, że stanęłaś przed tymi drzwiami, przed tą bramą z tym napisem, który też był jakąś kwintesencją ironii, jakiejś pogardy dla człowieka, że praca czyni wolnym w zupełnie innym rozumieniu. I to, co działo się po wejściu przez tę bramę. I tak doszła tak daleko, że doszła do tej bramy. To nic, że wróciła do domu, ale wróciła też ze świadomością, że tam byłam. Jeszcze raz tam wróciłam. Nie wszystko da się przepracować, nie wszystko da się uzdrowić. I to też ma swój urok i swoje piękno. Nikt mi nie powie, że jeżeli ktoś został bardzo skrzywdzony, zrobiono mu gigantyczną krzywdę głęboką na duszy czy ciele, to że to już tak się obędzie, że tak ktoś pomoże, że już nic nie będzie widać. Nie. Zostanie jakiś stygmat, jakieś znamie, jakaś rana, która też może być dobrze przeżyta. I właśnie chciałbym się jeszcze w jednej konferencji zatrzymać nad tym, jak wykorzystać lęk, jak wykorzystać przyjaźń z lękiem, jak uczynić z niego także lekarstwo.